Powiem wam trzy rzeczy Pierwsza Robi jest boski Druga uszczęśliwia mnie Jestem mu dozgonnie wdzięczna Dziękuję I trzecia Dzięki niemu zmieniło się moje życie Już za tobą tęsknię Będzie gorąco I co? Nie wiem. Stało się coś? Nie, nic. Mów. Zerwałaś z tym prymitywem? Zadajesz mi strasznie trudne pytania. No dobrze, powiem ci. Próbowałam, ale dziewczyny mi przeszkodziły. A Monu rozmawia teraz z Będę musiała zrobić to kiedy indziej. Sytuacja się skomplikowała. Prawda? Bardzo. Nie wiesz, co zobaczyły wchodząc do mieszkania Betta? Co takiego?

Zazdrosna? Przestań. Czemu masz taką minę? Mówisz, że mnie kochasz, a następnego dnia wyrywasz jakąś babkę. Bo jestem facetem. Psz. Powąchaj. Czysty testosteron. Potrzebuję babki, która zadba o mnie Wycałuję mnie i popieści. Ty nie chcesz Więc muszę znaleźć ją gdzie indziej I to cię czyni mężczyzną? Mówiłem ci to już ze sto razy Kocham cię najbardziej na tym świecie Jasne Jeśli zechcesz do mnie wrócić I postarasz się mnie pokochać to przysięgam na matkę, że skończą się wszystkie wyskoki i wszystkie babki. Oddam się tylko tobie, całym ciałem i całą duszą. To znaczy, bardziej ciałem, jeśli chcesz. Nigdy do tego nie dojdzie. Więc nie wtrącaj się w to, co robię z moimi wielbicielkami. Ale cię odwaliło. Lubię, gdy pijesz dajkiwi, bo potem smakujesz truskawkami. Robi, co ty wygadujesz. Kogo lubię najbardziej? Moją Himenę. Nie łaskocz mnie. Opanujcie się. Wychodzimy. Kiedy nauczysz się pukać? Mówię ci tylko, że wychodzę. Powodzenia. Nie pójdziesz z nami? Nie, źle się czuję. Nic dziwnego. Pierwszy trymestr ciąży jest najtrudniejszy. Później będzie lepiej. Ciszej. Nikogo tu nie ma. To jest Nikt nie może wiedzieć o ciąży. Nawet Katia, więc uważaj, co mówisz. Dałam Ci słowo i dotrzymam go. Nie martw się. To delikatna sprawa. Wiem. Bardzo delikatna. Szczególnie, że mąż nie jest ojcem dziecka. Miałaś z nim zerwać, a weszłaś do jego łóżka. Nie złość się. Kiedy jestem zrobię, nie mogę się opanować. To silniejsze ode mnie. Zupełnie tracę przy nim głowę. Jestem nieprzytomna. Jakbym wypiła. Z tysiąc daj Rozumiesz? Nie wierzę. To twoja wina. Sam mnie tutaj przyprowadziłeś. Tak, ale żebyś z nim zerwała. Będąc z nim, myślę, że to z tobą powinnam się rozstać. Ale gdy mnie całujesz. I zapewniasz mnie, że mnie kochasz Stwierdzam, że jednak wolę być z tobą Nie wiem, co robić Naprawdę Powiedz mi Sprawię, że zapomnisz o nim Obiecuję Ale chodźmy już stąd Dobrze? Dobrze. A? Później opowiesz mi koniec odcinka. Co jej odbiło? Kiedy zamierzasz powiadomić męża? W swoim czasie nie masz go zbyt wiele. Musisz się sprężyć, jeśli chcesz, żeby Mauricio ci uwierzył.

Cierpisz, bo go kochasz. Nienawidzę go i nie chcę więcej o nim rozmawiać. Dobrze, dobrze, już idę. Mam tylko nadzieję, że nie będziesz tego kiedyś żałowała. Cieszę się, że Cię widzę. Dzisiaj niedziela, więc przyszedłem. Powinieneś częściej mnie odwiedzać. Praca i nauka zajmują mi większość czasu. Wiem, ale brakuje mi ciebie. A mnie ciebie. Ważne, że jestem. Zabieram cię na miasto. Ważne, że przyszedłeś. Nie chcę, żebyś wydawał na mnie pieniądze. Nie przecigłówstwo. Wyrzekuj się, bo idziemy na obiad. No dobrze. Zaraz wrócę. Albo nie. Lepiej zostańmy. Nie chcę zostawiać domu. Masz dziś wychodne. Tutaj się nie odpoczywa. Chodźmy, chociaż na trochę. Musimy uczcić fakt, że dostałem pracę. Nic mi nie mówiłeś. To niespodzianka. Gdzie pracujesz? W grupie Sermenio. W grupie Sermenio. Mauricio zaproponował mi pracę. Zacznę jako ogoniec, ale obiecał, że jeśli się przyłożę, z czasem będę awansował. Na pewno. Udowodnię mu, że mogę zapewnić bezpieczną przyszłość Luizie i że naprawdę ją kocham. Cieszę się, że tak mówisz. Chodźmy to uczcić. Zgoda. Skończę tylko sprzątać w kuchni, potem się wykąpię i pójdziemy coś zjeść. Ale do taniego lokalu. Nie do restauracji, w której zwykła pierś z kurczaka kosztuje majątek. porządku. Pójdziemy dokąd tylko zechcesz. Co będziemy robić? Może pójdziemy na mecz piłki nożnej? Nuda. Nie lubię meczów. To dokąd chcesz iść? Do cyrku. Może pójdziemy do wesołego miasteczka? Siiii! Iwan? Co ty tu robisz? Zabieram babcię na obiad i chciałbym zapytać, czy Luisa może pójść z nami. Tato, puścisz mnie? Inaczej się umawialiśmy. Wiem, ale nie będziemy sami. Babcia pójdzie z nami. Tato, pozwól mi. Dobrze, ale tylko dlatego, że będzie Teresa. Jesteś najlepszym tatą na świecie. Jeszcze za wcześnie na obiad. Zna pan Nie Nie wyjdzie, dopóki nie posprząta Nie musi się jeszcze przebrać Zaczekajcie na nią w salonie Dobrze? Dziękuję Nie zawiedź mnie Nigdy. Obiecuję. a my jedziemy do Luna va Tylko bądź grzeczna Te La cuidas. Tiene un guía, Ah, ya, no te sé. Pau, costar, ¿eh? Está muy chicada, ¿eh? Toca dame esa vida.